Ostatnie wydarzenia przypomniały nam w sposób bolesny tę prawdę, że partia musi zawsze utrzymać ścisłą więź z klasą robotniczą i całym narodem, że nie wolno jej utracić wspólnego języka z ludźmi pracy. Są to słowa, które m.in. padły w przemówieniu radiowo-telewizyjnym wygłoszonym 20 grudnia 1970 roku przez pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Edwarda Gierka. Od tego czasu minęło lat 10. Od tego czasu 10 razy grudzień w umysłach i sercach Polaków nieodwołalnie kojarzył się z tamtym grudniem. Z grudniem, który dopiero w 1980 roku oficjalnie nazwano grudniem tragicznym. Musieliśmy czekać na sierpień 1980 roku, aby tamte dni dostały się na karty naszej historii najnowszej, aby uczcić symbolicznymi pomnikami te wszystkie ludzkie istnienia, które tamtego tygodnia zgasły. Nie chciałbym być zbyt patetyczny, ale wydaje mi się, że bardziej trwała od pomników i tablic pamiątkowych jest nasza pamięć o tamtych ludziach i ideałach, dla których porzucili warsztaty pracy i spokój, by oddać swe życie. A więc pamiętajmy o tych, którzy przelali swoją krew w walce o sprawiedliwość społeczną i godność ludzką. Zrobili to również dla nas. Wszystko zaczęło się 14 grudnia na terenie Stoczni Gdańskiej. Kilkuset zbulwersowanych i rozgoryczonych treścią uchwały Rady Ministrów o zmianie cen robotników porzuciło pracę i spod budynku dyrekcji stoczni wyruszyło pod gmach Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W tym momencie strajk przerodził się w demonstrację uliczną. Maszerujący robotnicy oprócz skargi nieśli ze sobą słowa międzynarodówki i hymnu narodowego. Wiadomości o zajściu na wybrzeżu szybko dotarły do stolicy. Już wieczorem w Gdańsku pojawili się pierwsi przedstawiciele Komitetu Centralnego, a między nimi Zenon Kliszko, który objął faktyczne kierownictwo nad Gdańską Organizacją Partyjną, Milicją Obywatelską i wojskiem. W Szczecinie już również wrzało. 16 grudnia cała Polska dowiaduje się, że jak powiedział premier Józef Cyrankiewicz przed kamerami, cytuję, doszło do tragicznych starć, w których siły porządkowe zmuszone były do użycia broni. Są ofiary w ludziach, kilkunastu zabitych, kilkuset rannych milicjantów i osób cywilnych. A więc pierwsze strzały i pierwsze echa tragedii. Najbardziej tragiczne i wprost niewybaczalne jest to, że znów Polak strzelał do Polaka, że popłynęła polska krew, że ci, co stali na straży porządku, strzelali do tych, których mieli ochraniać. Czyżby porządek i ochrona nie były przeznaczone dla ludzi pracy?
Nikt jednak nie szukał odpowiedzi na to pytanie. W zamian za to ustanowiono godzinę policyjną i na wybrzeże skierowano nowe posiłki wojska i milicji. Z tłumem nikt nie rozmawiał. A wiadomo przecież, tłum jest tylko tłumem. Zaatakowano budynki administracji państwowej i siedziby komitetów wojewódzkich partii. Wybuchły pierwotne emocje i pierwsze pożary. Zaczęto grabić sklepy. Był to doskonały pretekst, by potępić demonstracje i demonstrantów, by znaleźć wytłumaczenie użycia broni, by postulaty i żądania uczciwych ludzi ukryć pod chuligańskimi wybrykami. 15 grudnia jest pierwsza ofiara śmiertelna. Milicjant. W ruch idą z jednej strony pałki i karabiny, a z drugiej kamienie i butelki z benzyną. Stanisław Kociołek w dalszym ciągu na robotnicze postulaty ma jedną odpowiedź. Niemożliwe. Jednocześnie obciąża inicjatorów strajków odpowiedzialnością za rozruchy i powstałą sytuację. Robotnicy nie czują się winni. Strajki okupacyjne obejmują coraz większą ilość zakładów. Komitety strajkowe przedstawiają swoje postulaty i żądania o charakterze ekonomicznym. A zamieszki obejmują inne miasta wybrzeża. Są już wystąpienia uliczne w Słupsku i Elblągu. Gdańsk, Szczecin i Elbląg ogłaszają strajk powszechny. A z robotnikami dalej się nie rozmawia. Bo przecież rozmową nie można nazwać telewizyjną polemikę Stanisława Kociołka z robotniczymi postulatami i będących raczej kalumniami oskarżeń pod adresem strajkujących. 17 grudnia przyniósł oficjalne decyzje o zamknięciu stoczni w Trójmieście. Nie doinformowano jednak o tym stoczniowców, którzy tłumnie przybywają pod bramy stoczni obstawionych już tymczasem przez milicję i wojsko. Znowuż strzały, znowuż ofiary. Nie, dość tej tragicznej historii. Tamten tydzień, tamtego grudnia łatwiej jest sucho zrelacjonować. Ofiary śmiertelne 45 osób. Rannych 1165 osób. Spalono 19 obiektów publicznych, w tym budynki Komitetu Wojewódzkiej w Gdańsku i Szczecinie. Podpalono i zdewastowano 250 sklepów. Zniszczono kilkadziesiąt pojazdów cywilnych i milicyjno-wojskowych, w tym dwa samochody pancerne. Aresztowano 2989 osób, z czego do 18 stycznia zwolniono 2843. A więc pytam się was, czy mamy prawo o tym zapomnieć?